Cyklinowanie parkietu. Niewątpliwą zaletą drewnianych podłóg jest fakt, że możemy je wielokrotnie odnawiać. Najlepszy sposób to cyklinowanie. Czym ono jest?
Cyklinowanie to nic innego jak mechaniczne usuwanie warstwy starego lakieru i odpowiedniej warstwy drewna w celu zniwelowania nierówności, usunięcia uszkodzeń, aby uzyskać odpowiednią po prostu gładkość i przygotować powierzchnię pod wykończenie, lakierowanie, olejowanie bądź też inne zabiegi.
Decydując się na cyklinowanie, należy pamiętać o paru rzeczach, by osiągnąć zamierzony efekt.
Ten efekt jest uzależniony od doświadczenia parkieciarza, stanu podłogi, w jakim ona się znajduje, oraz sprzętu i materiałów szlifierskich i wykańczających, jakie zostaną użyte. Jest to proces wieloetapowy i kluczowym jest, aby zachować odpowiednią kolejność wykonywanych czynności.
Co będzie nam potrzebne do cyklinowania?
Niezbędny sprzęt do odnowy parkietu to przede wszystkim cykliniarka na pasy ścierne bezkońcowe, szlifierka tak zwana narożna, to jest szlifierka do wykańczania brzegów podłogi. I standardem w owych czasach jest także maszyna jednotarczowa szlifierko-polerka. Z materiałów ściernych, jakie potrzebujemy do wykończenia podłogi i jej kompletnej renowacji, są to przede wszystkim pasy bezkońcowe do cykliniarki, także krążki ścierne, pasy bezkońcowe o granulacji 36, 60 i 100, z uwagi na to, że wykonujemy co najmniej 3 przejazdy taką cykliniarką, i krążki ścierne o granulacji 36 i 80, a także siatka polerska o granulacji 100.
Zanim wykonamy pierwszy przejazd cykliniarką z papierem ściernym o granulacji 36, musimy ustalić kierunek przejazdu.
Kierunek przejazdu cykliniarki musi być tak dobrany, aby wszystkie elementy klepki były szlifowane pod jednakowym kątem. Należy jedynie pamiętać, aby nie szlifować wyłącznie równolegle do klepek, ale pod kątem około 40 stopni do ułożonych klepek. Pierwszy przejazd, tak jak powiedziałem, wykonujemy pasem bezkońcowym o ziarnistości 36. Następny przejazd jest pasem bezkońcowym o ziarnistości 60. Po tych dwóch przejazdach zajmujemy się bokami, ponieważ pozostałości lakieru przy listwach są nie do usunięcia za pomocą cykliniarki, a jedynie specjalnie przeznaczonej do tego szlifierki tak zwanej bocznej. Zaczynamy szlifować boki od papieru o ziarnistości 36, jest to krążek ścierny o ziarnistości 36. W momencie, kiedy obrobimy boki tym papierem, następnie powtarzamy czynność krążkiem o ziarnistości 80.
Ważne jest, żeby po przejeździe maszyny z krążkiem o granulacji 80 opróżnić worek, ponieważ powstały pył będzie potrzebny do zaszpachlowania ubytków pomiędzy klepkami.
Szpachlę do szpachlowania uzyskujemy poprzez wymieszanie elastycznej szpachli przeznaczonej do szpachlowania parkietów z pyłem drzewnym powstałym podczas szlifowania boków papierem 80.
Jest to dosyć drobny pył i jest on koloru podłogi, także nie będzie się kontrastował w szczelinach. Po zaszpachlowaniu całości czekamy od pół do godziny w zależności od wielkości szczelin na wyschnięcie szpachli. Wówczas szpachla znajduje się nie tylko w szczelinach parkietu, ale także na czole klepki, dlatego niezbędny jest kolejny przejazd cykliniarką, pasem bezkońcowym o ziarnistości 100. Po tym przejeździe pozostaje nam jedynie szpachla na bokach, którą usuwamy krążkiem o ziarnistości 100. Tak przygotowaną podłogę należy wyszlifować siatką szlifierską o ziarnistości 100, aby następnie ją zagruntować bądź też zaolejować w zależności od preferencji właściciela podłogi.